Marcin, ja dzisiaj, jeśli chodzi o streamy, to wszystko spontanicznie. Na razie chcę być dobrym helikopterzarzem.
Trim inches off your hips, add fuel to your life, and achieve financial success with this one amazing product. Franchises available for limited time, and financing is available.
To się chyba nazywa profesjonalnie pilot, ale ja myślę, że piloci od helikopterów powinni się totalnie inaczej nazywać niż piloci od samolotów.
Financing is available. Check our epic details.
Tak. Tak wymyśliłam ja królowa i tak powinno być.
Detterman's turning apparatus uses finest aluminum tempered with ionized free radicals, which exclude several guidelines.
Ravencrow, mój tato ogólnie bardzo lubi wszystko jeść, ale niestety smutna prawda jest taka, że tych ciastek od jej to nawet on nie chciał ruszyć.
So there's no mechanical hesitation like with other struts.
I nie, że one były zepsute, one po prostu były średnio smaczne.
Detterman, when the city won't get out of your way.
Gdzie moje pierwsze zlecenie?
This is an alert from Central Dispatch.
Ojej, znowu kurde trup. Ja nie jestem najlepsza w trupy.
Medical evac requested.
Dobra, ale tego już normalnie wysadzę, tym nie będę już tak rzucać.
Central East. This is a level one emergency.
A jak ja bym sobie najpierw wzięła tego medyka na przykład, to ten medyk by zabrał ze sobą tego trupa? Sprawdzę. Ravencrow, no niech będzie. <laughs> Myślę, że możesz mieć rację. Wznoś się, młoteczko! Nie zrobiłam Smoleńska, bo nie było zamachu. Więc proszę mi tu nie kłamać. Ja tylko y, wleciałam w pożar, bo był za wysoko. A nie mogłam dupki wyżej podnieść. Chodź, medyk. Siadaj. A? Jak wskoczył. I lecimy po trupa. Ui. <laughs> To, że czegoś nie zrobiłaś, nie znaczy, że tego nie zrobisz. Ej, ja zobaczycie, że dam radę. Tym razem będzie fajnie. Tym razem nikogo nie zabiję. Gdzieś tutaj powinno być ten trupeł. Tylko że ja go nigdzie nie widzę. Gdzie jest to zbiegowisko ludzi, które tu powinno być? Tam są jacyś ludzie, więc jest szansa, że to tam, ale chwila, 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 bo to nie w tą stronę. Nie w tym kierunku. Tę stronę. Ja pierniczę, kto mnie polskiego języka uczył. Dobra.
O, o. Znaczy tak chciałam. Ja po prostu sprawdzam, czy budynek dobrze stoi. To pasowałoby gdzieś tu zaparkować. Znowu muszę się gdzieś tutaj po krzaczorach, no nie wierzę. Czy ludzie nie mogą być chorzy gdzieś w miejscach, gdzie ich widać? <laughs> Albo mieć wypadków w miejscach, w których ich widać? W dupie jeżę tam. Ląduję w tym miejscu. Niech się kurde kaleka kobznie trochę. Przecież jak jest kaleką, to mu wszystko wolno. Każdy będzie za niego kurde łaził. Hamuj młotka! Dobra, dobra, wszystko, wszystko pod kontrolą, tak chciałam.
Gdzie helikopter ma hamulce?
Patrz! Medyk po niego idzie i teraz go znajdzie. I przyniesie. Medyk przynieś. A portuje tak dobrze jak absurd. Zaraz medyk się po prostu rozkraczy gdzieś tam, będę musiała po nich oboje iść. Ruszajcie tyłek, bo blokuje pudełko zapałek i nie może przejechać. Gratuluję, gratuluję, Raven. Ja też zdałam prawko, <laughs> to, to jednak o czymś świadczy, jeśli chodzi o poziom tego egzaminu. <laughs> O, bardzo się cieszę, nareszcie. No i gdzie ten medyk polazł? A bo tutaj oni w ogóle utknęli, to jak ja tam miałam wcześniej wylądować? I gdzie ten medyk, co on tam robi? O, teraz niesiesz, jak ja już dupę wysiadłam. Proszę się rozejść, tu nie ma nic ciekawego i proszę na mnie nie trąbić. O, tak, bo niby przeze mnie jest korek. To trzeba było umierać w sensownym miejscu. Zaraz obciążymy tego pana, a nie mnie. Proszę się rozejść, tutaj są te dźwięki, mogę im coś powiedzieć mądrego. <laughs> O, czekajcie. Zgłoszę, e, zgłoszę korek, nie?
Good flying.
O, rety. To ja mam pomysł. Najpierw będę robiła korki, a później będę je zgłaszać za to, żeby dostawać dodatkowe punkty. Siema, Pingosiu. Dobra, i teraz ich kulturalnie wysadzę. W sensie nie będę aż tak wysoko nad budynkiem, jak będę ich wyrzucać.
You insure your home and your car, but do you insure your helicopter upholstery? You do if you use Horse Hacker seat and dash cleaner. Leaves behind a fresh pine scent with no toxic vapors below five thousand feet.
Proszę, proszę się rozejść.
Rescue successful.
Ale stary, ty też wysiadaj.
You've earned a break.
No, najlepiej. Proszę, proszę mi, medycy, proszę was. Won mnie stąd. Bo was z wysokości się was pozbędę.
This is an alert from Central Dispatch.
No. <laughs> Co za kolesie.
Medical evac requested.
Aha, jeszcze jednego muszę trupa przywieźć.
South Central Quadrant.
Proszę. Proszę się zająć tym trupem, a ja...
Response priority one.
No. Ups, jeszcze przywaliłam w podłogę. To jest wszystko ich wina. Się pchają, kurde mać. Chciałam być kulturalna, widzieliście. To nie jest tak, że nie potrafię grać w tę grę. Ja naprawdę się starałam. O, widzisz, Pingosiu. Cieszę się, że możesz się poopieprzać razem z nami. I siema, spieczysty. O, i Sandy jest. Dobra, tutaj ten trup leży w dobrym miejscu. <laughs> Więc, yy, znaczy jeszcze nie trup. I raczej nie będziemy tego zmieniać, mam nadzieję. Tylko jak ja mam tutaj...
This is an alert from Central Dispatch.
O rety, jeszcze, jeszcze pożar jest.
Vehicle on fire. Southeast Quadrant.
Dobra, medyk, bierz to i na pożar lecimy. Raven, no to jak? No już na mnie trąbią, no. Ruszaj tyłek, ruszaj tyłek, medyku, bo znowu dostanę za ciebie ujemne punkty.
No nie wierzę, no. A, dupa, zostawię ich tam. Trudno. U mnie wszystko na miejscu, jak widać. No teraz leziesz z tym badziewiem. No dobra, to, po, to jednak pomogę. Tylko że ja tutaj coś nie ogarniam, bo on chyba utknął, wiecie co, w asfalcie. O, rety. Tak, on utknął w asfalcie i chyba nie jestem w stanie im za bardzo pomóc. To ja lecę gasić pożar w takim razie. Ten już ma medyka, więc jak mu coś będzie, to się go wyleczy. Jestem najlepsza w ratowaniu miasta. Myślę, że każde miasto chciałoby mieć takiego superbohatera jak ja. Jestem wręcz o tym przekonana. Dobra, i teraz, teraz tylko muszę y, polecieć i, i ugasić pożar. Będzie dobrze, będzie dobrze. Dam radę. Pod warunkiem, że nie wlecę w most. Nie wlecę w most, chciałam powiedzieć. No. Siema, mleczysty. Ej, co, co, co się dzieje z tym helikopterem, że on takie ma dziwne zachwiania i zawirowania? Ej, nie mogę wyżej podlecieć, zaraz znowu będzie Smoleńsk. Znaczy, tak chciałam. Chyba muszę trochę wody wypuścić, wiecie? Bo za, nie mogę zbyt wysoko latać. I mam nadzieję, że to pomoże. Że, że pół kubła wody wystarczy. Żeby móc się wznieść troszeczkę. Totalnie nie wystarczy. Dobra, jest pożar, widzę pożar. Teraz totalnie dam radę go ugasić, tylko tym razem pobawię się kamerą. Gdzieś tutaj były, nie? Te, te kamery. Nie tu. Oj, tam spalony, no. Co, co, co ja, co ja czynię? Nie, wszystko jest, wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze. To jeszcze będę musiała zgłosić korek. Dobra.
Ja dam radę. Dam radę. Dam radę. Totalnie nie widzę, co robię, ale dam radę. Dobra, za wcześnie. Chyba ugasiłam. Nie, jednak nie. <laughs> A od jeden do pięciu chyba była ta kamera. Nie, nie o jeden do pięciu. Może tutaj? Tu była! Dobra, i teraz słuchajcie, teraz będzie łatwiej. Bo teraz widzę, co robię. No water. No jakie no water? Ach. Dobrze. Chrońcie nas bogowie od takich super bohaterów jak ja. To się źle skończy. Znowu zrobię Smoleńsk, jak nic. Dobra, poszło jeszcze tylko tam.
Fire extinguished. Good job.
No, to teraz jeszcze tylko zgłosimy koreczek. No. I już. Jestem z powrotem helikopterem. Dobra, lecę do tego trupa tam. <laughs> Teraz ich pozbieram. Siema, Emilko.
This is an alert from Central Dispatch.
Na czym ostatnio byłam w kinie?
Transport requested.
Myślę, że można to nazwać yy, <laughs> byciem w kinie na, na fantastycznych zwierzętach.
Southwest Quadrant. Strong winds may hamper operation.
Na drugiej części. I tak w sumie średnio mi się podobało. Było okej, ale, ale średnio. Myślę, że są ciekawsze filmy, które można obejrzeć.
Chociaż najbardziej ubolewam nad tym, że ostatnio totalnie nie oglądałam żadnego dobrego horroru. I muszę, muszę przyznać z ogromnym żalem, że, że nie robię już dobrych horrorów. Ewentualnie ja już się tak zblazowałam, już tak bardzo widziałam wszystko, że żaden horror nie jest mnie w stanie ruszyć. Nie, Miron mnie zabiera do kina i bardzo często i bardzo chętnie. Także tutaj nie mogę na nic narzekać. Chociaż przy okazji brania mnie do kina bierze razem z nami knebel. Zupełnie nie rozumiem po co mu, bo to, że bierze knebel do sypialni, jestem jeszcze w stanie zrozumieć, ale <laughs> do kina? Nie, nie rozumiem jego aluzji. Okej, to ja sobie wezmę y, paliwko i to. I nie wiem, co to jest, ale to też chcę, a tego nie mogę. Dobra, to ja chcę... Naprawcie mi rzeczy. I teraz mogę... Aha, bo oni tutaj muszą wiertarkami. W tym momencie powinna lecieć muzyczka Satisfaction, a nie...